Ła!
Ło!
On borda robi, kurwa.
<laughs>
Czekaj, a jak się hamuje aerodynamicznie?
Zamykaj, kurwa, zaspy to!
Bo to licznik zakrywasz, jak go nie nagrywam. Nie widać, bo drogę nagrywam. <laughs> O kurwa, pojebało cię. A.
No co, dwójkę wrzuca.
O, pojebało cię! Uderzyłem się. Alala.
Ta moc tej potężnej V dwa.
A wiesz, czego tak puka? Poduszki na drzwi.
No.
W ogóle ich nie ma. <laughs> Były dwa, ale jednego zabiłem. Motorem.
<laughs>
Dwa.
O kurwa, no uduszę się przez ciebie.
Przecież pasów nie masz, to jak się udusi?
O samego siebie, <laughs> wiesz jak mnie wygina?
<laughs>
<laughs> Oj, o kurwa.
Ło.
Gdzie?
O tam.
Z przodu.
A.
O kurwa.
Ło, stuknął się chyba.
Może wyciągać.
Mitsubishi stoi.
Kurwa, weź tu zawróć. <laughs> Trzeba go będzie przestawić po prostu.
Oj, chyba się stuknęli. Albo się, albo się zgubili.
A może?
Jeszcze się tu?
Nie.
He, he.
No, nie. Patrzę, gdzie jest.
Zgubili się czy tu?
Gdzie ty kurwa jesteś?
A bo to Lubulin, widzisz? Lubulin jest. Mitsubishi.
Lublin.
Lubulin.
<laughs> Ta rejestracja musi nieźle wyglądać, tak chodzi.
No.
Oj, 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 coś nie może wyjechać.
Gazu mniej, gazu mniej. Tędy przyjeżdżasz.
To niech odjedzie.
Zawróć się.
Ło!
No i dobra. Podwójnie.
<laughs> O, o, o! Ja to mi...
Bokiem. <laughs>
Ale bym tu Peugeotem przycisnął i bym się zatrzymał komuś w domu. <laughs>
Na płocie co najwyżej. No.
Wjechałbym komuś do stodoły, kurwa. Bym nie wyhamował.
Idziemy tam w dół? E, nie, chyba już do domu. Albo nie na dół.
<laughs> Albo nie, na dół.
Tak se lajtowo pojedziemy.
Da ja będę kierowcą.
<laughs> Ja tak z Kluskiem jechałem.
Gdzie kurwa?
No miałeś kierować!
Ja tobie mów!
<laughs>
Idź kurwa.
Ja z Kluskiem tak jechałem, on puszczał y, kierownicę w Peugeocie i pisał S M S, <laughs> ja kierowałem na drodze.
Kurwa no.
O kurwa! <laughs> Uderzyłbym się o subwoofer!